Siema, z tej strony Kapeć. W dzisiejszym odcinku na moim kanale pokażę wam, co mi stało się w Brawl Stars, ale zanim zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić następnych ostatnich dwóch odcinków z grudniowego Daily. Normalnie mam Star Dropa po wygranej rundzie i od razu jest epicki, a później mityczny. A legendarny trafiłem u kolegi na koncie, ale to nie jest ważne. I z mojego mitycznego Star Dropa wypadł Ash. A w sklepie w Brawl Stars jest pięć skinów do Bo, Jackie, Franka, Tika i do Griffa i zastanawiam się nad Jackie lub Bo. I po długich namysłach, że nie mam opinii, namyślałem się, że kupię świątecznego skina do Bo. Nazywa się on Ho, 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 Bo. Więc go kupujemy i testujemy, ale ja rymuję iks de. Jeszcze do niego mam świąteczną naklejkę wow. Do pierwszej gry nie mam opinii, przegrałem i mam minus dwa pucharki, ale nieważne, gramy następną rundę. Patrzcie, jak strzelam Bu. To powstaje takie coś, zbliżę wam, to taka kubka. Zabiłem Piper i wystrzeliłem ulta na Lole i są to takie prezenciki, dwa takie klasyczne, a jedno serce, patrzcie na zbliżeniu. Macie zaznaczone na zdjęciu. Ale przechodzę do finału i jestem z trującymi chmurami i pomaga mi ult i wygrywam. I mam plus dziesięć pucharków. Patrzcie, w ogóle jest za niecałe sześćdziesiąt złotych, są legendarni zadymiarze. Ulepszamy Asha i kupujemy gadżet do niego. Testowa runda Ashem i wygrywamy i mamy Star Dropa teraz o dziwo epickiego. Patrzcie, co z niego wydropię i sto punktów mocy bardzo mi się przydadzą. Dziękuję za oglądanie i zapraszam jutro o godzinie jedenastej.